Dzień dobry wam wszystkim, ludziska i ludziska. Powiem wam dzisiaj, jak naprawić problem z logowaniem do A P B Reloaded. Szukałem dużo, naprawdę szukałem dużo na polskich forum i znalazłem tylko jedną rzecz. Patrzcie, re-, rejestrujemy się normalnie, tak jakbyście chcieli, bla, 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 jakieś losowe liczby, co nie, sobie wybieramy, nie jestem robotem, bla, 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 jak zazwyczaj. O, rejestry, o, od razu przyszło, no to dobrze, już dobrze. Przy... Jak oni ten, no to trwa ładowanie wiadomości, sorry za moją prędkość internetu, ale pobieram. Widzicie ten znaczek? Ten mały znaczek, tak kurwa, ten mały znaczek, on buguje cały ten system. Zobaczcie to. Usuwamy ten, ten gówniany znaczek z naszego linku rejestracyjnego. Klikamy. Your email version was successful. Brawo dla mnie. Po prostu, jeżeli, jeżeli wam pomogłem, y, zasubskrybujcie, załapkujcie, wszystko, proszę bardzo. Proszę. Się wkurwiłem na tego A P B K, się okazało, że się bardzo się zdziwiłem. Oglądałem dużo porad, no dobrze. Y, jeden z y, moich widzów chciał, żebym pokazał, y, skąd y, pobrać, y, te wszystkie, y, no, jakby to powiedzieć, y, te, no, skąd ja dostaję te kody i tym podobne, dobrze. E, tak o, jeżeli chcecie do, do Avasta, wpisujecie Avast. Avrast. <laughs> Avrast. Brawo dla mnie. Brawo. Tutaj dwa tysiące, klikacie na to. I macie, tutaj sobie tam wszystko macie napisane. Antywirus, bla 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 bla, manual, automatic, no, czyli po prostu sobie wybieracie co nie, no i tam pobieracie to i po prostu zainstalujecie sobie cracka, nie będę, nie będę, nie będę wam tutaj pokazywał tego i tym podobne, bo po prostu nie ma czasu, tak powiem tak w skrócie mówiąc, jeszcze muszę zrenderować to wideo. Eee, tego nawet nie chcę. Eee, jeżeli chcecie z A P B K, e, gameplay Full H D, chętnie wam pokażę. Jeżeli wam pomogłem, dajcie lajka w górę, zasubskrybujcie, to naprawdę mi pomoże. Jestem początkującym youtuberem, chcę trochę zarabiać, no naprawdę, no, chcę, chcę po prostu zarobić trochę, no, no, no naprawdę. Nie ma co, no ciężko wam dać tego jednego lajka lub jednego suba, no kliknąć ten przycisk, no, tak w skrócie mówiąc.
Aha, jeszcze tak przy okazji wam pokażę, jak, jak szybciej pobierać. Biblioteka. Klikać. Widać moją prędkość pobierania jak na razie, bo trochę słabo, bo mi ciągnie, ale no... Pff, o, niestety tam robię jeszcze kilka rzeczy. W tle mi się robi, jak na przykład skanuje mi się, jeszcze się coś ten robi tam, nie pamiętam już co. O dobrze, patrzcie, macie te dziewięćset ileś tam kilobajtów pobierania. Ja myślałem, że Frankfurt to daleko, co to tam będzie, polskie serwery są lepsze, patrzyłem, patrzyłem na statystyki polskie, o dobrze się ogarnęło. E, no to wybieracie, na samej górze jest Germany Frankfurt, wybieracie to, klikacie OK, odpowiadacie ponownie Steama i zobaczcie sobie na prędkość pobierania po tym, a przed tym. No, tak ogółem mówiąc. Tak przy okazji. Dobrze, dziękuję za oglądanie, dajcie łapkę, łapkę w górę, suba, goodbye appetite. <laughs>